Zadanie piętnaste. Ciąg A N jest określony wzorem. No i mamy tutaj jakiś wzór dla każdej liczby naturalnej n większej równej jeden. Ok, zanim pójdziemy dalej, to może powiedzmy coś sobie na temat tego ciągu. Po pierwsze, w ogóle nie wiemy, jaki on jest. Nie wiemy, czy on jest geometryczny, czy arytmetyczny. To jest po prostu jakiś ciąg. Wcale nie musi być ani geometryczny, ani arytmetyczny. No i yy, co robi to? Dlaczego tu wpisali nam, że n ma być większe równe jeden? No bo przecież wyrazy ciągu nie mogą być ujemne, nie mogą być zerowe, ponieważ n określa nam numerek wyrazu. No bo ciągi yy, powstają w ten sposób, że mamy po prostu kolejne liczby poustawiane właśnie w jakiś ciąg. I te liczby mają swoje numery. Czyli tak jak na przykład ludzie stojący w kolejce do lekarza na przykład, tak? Pan ma numerek jeden, pani ma numerek dwa, jakieś tam dziecko ma numerek trzy. Czyli to są różne osoby, różnie mają na imię, różny mają wiek, ale wiadomo, że stoją w jakiejś kolejności. I dokładnie tak samo jest z ciągami. N określa nam, która to jest osoba. Czyli tu będzie na przykład pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. No, akurat nie osoba, tylko liczba, tak? Ustawiona w ciągu. No i tak dalej, i tak dalej. Tutaj idzie to po prostu w nieskończoność. No i dlatego tutaj jest n większe równe jeden. No po prostu nie może być zerowy numer ciągu albo minus piąta osoba w kolejce, tak? No dobra, no to czytamy teraz tu. Pierwszy wyraz ciągu A N jest dwa razy większy od trzeciego wyrazu tego ciągu. No i zobacz, że żeby policzyć wartość e, tego, co tu stoi, tak, tej liczby, to my musimy wykorzystać wzór. Ten wzór pozwala nam właśnie obliczyć wartość. No i skoro n to jest numerek, no a my chcemy policzyć pierwszy wyraz ciągu, no to musimy policzyć a od jedynki, tak? Wtedy policzymy wartość, bo a jeden, a dwa, a trzy to y, określa nam wartość. Samo n określa nam numer kolejności, tak? Tutaj w ciągach to trzeba sobie odróżnić. No dobra, no to policzmy pierwszy wyraz ciągu. Wszędzie tam, gdzie jest n, musimy podstawić jedynki. Tu, tu i tu. No czyli mamy tak, minus jeden do pierwszej razy jeden minus pięć. No i liczymy, ile to będzie. Minus jeden do pierwszej to jest nadal minus jeden. Razy jeden minus pięć to jest minus cztery. A minus jeden razy minus cztery to jest cztery. No dobra, no to teraz policzmy y, trzeci wyraz ciągu, no bo oni chcą tutaj pierwszy i trzeci. Ok, no to liczymy i tym razem to będzie trzeci, czyli n będzie równe trzy, czyli wszędzie tam, gdzie n, podstawiam trójkę. Czyli mam teraz tak, minus jeden do trzeciej razy trzy minus pięć. I co tu dostajemy? Minus jeden do trzeciej to jest dalej minus jeden, a trzy minus pięć to jest minus dwa. Minus jeden razy minus dwa to jest dwa. No i pytanie, czy pierwszy wyraz ciągu jest dwa razy większy od trzeciego wyrazu? No tak, prawda? Bo jak trzeci wyraz przemnożę przez dwa, to mam cztery. No dobra, czyli mamy prawdę. E, wszystkie wyrazy ciągu A N są dodatnie. Czy wszystkie będą dodatnie? Czy tutaj y, mogłaby się zdarzyć sytuacja, że to jest ujemne? No skoro to jest zadanie zamknięte, no to możesz sobie po prostu y, znaleźć jakieś n, dla którego wyjdzie nam wyraz ujemny, o wartości ujemnej, tak? No i skoro tutaj mamy minusa, a tu chcemy mieć y, plusa, tak? No bo jeżeli pokażemy, że jakiś wyraz jest ujemny, no to obalimy tą teorię, tak? Że one są wszystkie dodatnie. No to tu jest minus, a tu jest plus. Jeżeli chciałabym, żeby na przykład został ten minus, to muszę dać potęgę nieparzystą. No ale nieparzystą na tyle dużą, żeby tutaj wyszedł plus, czyli musi to być liczba większa niż pięć. No to na przykład siedem, tak? Na przykład siedem. N równe siedem. No i patrzymy, a siedem to jest minus jeden do siódmej razy siedem minus pięć, czyli dostaniemy minus jeden razy dwa, czyli minus dwa. No i mamy mm, wyraz ujemny, czyli na pewno wszystkie nie będą dodatnie, bo siódmy już jest ujemny, czyli to jest fałsz. E, daj łapkę w górę i zasubskrybuj, jeśli masz ochotę. Ja lecę nagrywać kolejny film dla Ciebie.